W ogóle sobie przypomniałem, że wczoraj przez cały odcinek mówiliśmy do Matiego, a wczorajszy odcinek Maciek montował.
<laughs>
Bo się zamienili.
Ale nas zrobili chłopacy, faktycznie. To Maciek, przepraszamy.
Dzisiaj montuje Mati, a wczoraj montował Maciek.
A dzisiaj montuję Mati, a wczoraj... Kurwa, i to właśnie to jest to, jak coś ktoś za naszymi plecami robi.
Coś się zmieniają i nam ty...
Za naszymi plecami, no bo tak było.
Kłamiesz, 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 kłamiesz.
Wojtek, daj mu skończyć.
Judzisz, kłamiesz.
Prawda.
Napisałem sobie Amelia Goc OMG. Totalnie nie pamiętam, o co chodzi, ale skoro napisałem OMG, to myślę, że może być ciekawe.
Bo ja nie wiem.
Ja też jej nie znam. Ja też nie wiem.
Ja też nie wiem.
A bardzo mi się podoba, jak Mati daje w ogóle jak jest 8 tych okienek.
5 jest chyba max.
Chyba było więcej.
W wersji chyba było 5.
Ale że, nie, że naraz katów.
To chyba było 5 max.
5 czy 3, 4 i w środku?
Raz, dwa, trzy, cztery i w środku.
Okej, to 5. To daj więcej, Mati.
Więcej.
Ja też nie wiem. Zdubluj.
Ale Mati już nie ma skąd brać.
A pamiętasz, jak robiliśmy ten, że było 1 trillion Gustawa Almodovar?
O, to powinno być...
Jakie doskonałe! A ja bym to zrobił, ja też nie wiem w wersji trylion.
Może, no.
Ty zróbmy to!
Ja też? Ale to pierwsze oryginalne, ja też nie wiem, tylko to swoimi oczami, tak? Ale ja nie wiem, co mam robić. Co robić?
Ja też nie wiem.
To?
Nie, razem. Już, żebyśmy byli razem.
Nie, tylko to pierwsze.
Ja też nie wiem.
Co?
Puszczaj TikTok.
Tak, puszczaj TikTok.
Rozpocznę słowami: większy niż król jest ten książę.
Aha.
Mowa tutaj rzecz jasna o księciu Józefie Poniatowskim, bratanku Stanisława Augusta. W przeciwieństwie do jego stryja, o moim bohaterze nie można powiedzieć, że przyjął postawę konformistyczną. Śmiem twierdzić, że Polska zawdzięcza księciu dużo więcej niż ostatniemu królowi Polski. Ten wybitny dowódca zajmuje jedno z czołowych
Czy już wiesz, o co chodzi, czy nie?
Oczywiście to wideo, nie.
Więc mamy tutaj historyczny konkurs retoryczny Akademii Retoryki.
Że możesz udowodnić swoją myśl.
I pani Amelia Goc zajęła pierwsze miejsce. Ja chciałem powiedzieć, że Amelio, droga, prawdopodobnie nie oglądasz LS-a, bo czytasz kuźwa mądre książki, bo wypowiadasz się maturalnego.
Amelia Goc. Maturalnego. Już jest zwolniona z maturalnego. No, czyli jest w liceum.
Czyli liceum. Serio, no jej sposób wypowiedzi, jej sposób argumentowania, no ja jak widziałem tego TikToka, to byłem pod ogromnym wrażeniem.
Z trzeciej A. A mógłbyś ty w tej chwili podjąć próbę?
Nie!
Proszę!
Nie!
Proszę o próbę.
Nie! Nie!
Proszę o film!
Nie!
Próba uzasadnienia, że Lekko Stronniczy jest najlepszym programem na polskim YouTubie.
Nie! Mhm.
Nie ma takiej możliwości.
Ale tak wiesz, ale bez emfazy, tylko z argumentami, o.
To pójdźmy jeszcze kawałek.
No właśnie.
miejsc na mojej top liście historycznych autorytetów.
Mhm.
Dlaczego?
Mhm.
O tym właśnie zamierzam dzisiaj Państwu opowiedzieć.
No dobra.
Ale to wszystko jest z głowy.
A, tak, przygotowane.
No, Karol będzie improwizował, nie?
A, no.
Żeby to było zauważone i docenione.
Ale nie, bo ja teraz czuję presję.
No to Mati nie da. O, umawiamy się, Mati, że w ogóle tego całego nie dajesz.
Teraz się stresuję już.
Ja cię stresuję, kur...
No przecież Mati nie da, to czym się stresujesz, tylko Mati...
Mati, <laughs> hasło Mati nie da powinno być...
Nie, to nie Mati.
Wiesz co? W Wikipedii powinno być pod hasłem kłamstwo, powinien być link, hiperłącze tak zwane, do Mati nie da.
Mati coś nie da. Nie. To Adam van Goten-Wawrzyński dawał coś, czego <laughs> zawsze prosiliśmy, żeby...
Dlatego już z nami nie pracuje.
Jak to mówią, drzazgę w oku bliźniego zobaczy, a belki w swoim nie widzi.
Nie ma go w tym zespole.
Lekkostronniczy jako najlepszy program.
W dzisiejszym wystąpieniu chciałbym uargumentować, iż to lekkostronniczy są na zaszczytnym pierwszym miejscu i zasługują na laur zwycięzców w tym biegu historii, w tej przedwiecznej sztafecie pokoleń, w której to właśnie Markowicz Włodek, który przyjechał z obcego kraju Ukrainy, bratniego kraju polskiego, do Polski właśnie i spotkał tam Paciorka Karola, młodego, skromnego, urodzonego w Leszczynie i wychowanego na wiejskiej wsi chłopca, by stworzyć razem program, który odmienił oblicze internetu. Internetu, który wcześniej jako intranet w kalifornijskich laboratoriach zmienił zupełnie oblicze Ziemi.
Tej ziemi.
Lekkostron... Markowicz, co tam sobie pierdolisz? Dobra, dość.
Ale fajne, fajne.
Cieszę się.
Żałuję, że ci przerwałem.
<laughs> Jak płacicie tu, to będzie więcej. Dobra.
Płynąłem na suchego przestwór oceanu.
Powiedz mi, co ludzie napisali w mailach w tym tygodniu do nas? Ferrero Rocher w Portugalii.
Tutaj. O, w ogóle jest ciekawe.
Czemu Ferrero Rocher się ciągle nie odezwał do nas z propozycją biznesową? Tego nie wiem.
Choć się domyślam.
Dawaj.
Odnośnie Ferrero Rocher.
I czego?
Odnośnie Ferrero Rocher, odcinek 2048.
A, okej.
Taka ciekawostka. W Portugalii co roku jest ta sama reklama i nic się nie zmieniło od 30 lat i zwiastuje zbliżające się święta, tak jak w Polsce reklama Coca-Coli.
Portugiesz. Co? Z Ferrero Rocher?
No.
<gasps> Tak!
Szok.
To chyba chodzi o to, że to jest ta reklama z tym Rolls Royce'em.
To sama co u nas? Tak?
Tak!
Nie.
Ambrósio, apetecia-me tomar algo.
Paramos para a senhora comer alguma coisa.
A to jest nagrywane w innym języku?
Não, o que eu queria era algo bom.
Compreendo.
I cześć, wiesz co teraz jest fajne? Jak jest AI? Mogliby zrobić im, żeby się usta dobrze ruszały.
No, na każdy rynek.
Ale nie, że w tej reklamie, że skoro w Portugalii
Ferrero Rocher.
Tomei a liberdade de pensar nisso.
puszczają ciągle tą samą reklamę, mogliby zrobić tak, żeby usta były dobrze, nie?
Hum. Oh, bravo, Ambrósio.
Brawo, Ambrosio!
Oh, bravo, Ambrósio.
Ferrero Rocher.
No, ale jest inna ciekawa ciekawostka związana z Ferrero Rocher.
A tam.
Tego nie wiedzieliście. Uwaga, jesteście gotowi? Uwaga, podaję informację.
Proszę o...
Informację. Drodzy Państwo, ciekawostka o Ferrero Rocher, a przynajmniej dla mnie była,
Ale prosiłbym szybciej, bo mamy mało czasu na program, a problemy są palące.
pisze Magda. Otóż nie kupicie tego produktu latem w sklepie.
Jak nie?
W sierpniu potrzebowałam Ferrero Rocher na swój ślub jako drobne, słodkie, ale jakże luksusowy prezent.
Gdzie ty mieszkasz? Pod którym głazem?
Poczekaj.
Uspokój się!
Zjechałam wszystkie sklepy i centra handlowe.
Nie jest to prawda.
Poczekaj.
Spokojnie.
W moim mieście, żeby się dowiedzieć.
W jakim? Którym mieście?
Nie napisała.
No.
Żeby się dowiedzieć, że w sierpniu nigdzie tego nie dostanę.
Ale <laughs> bzdura, no na pewno.
Przemiła pani w sklepie typowo ze słodyczami wytłumaczyła mi, że firma ta nie produkuje Ferrero Rocher w tym okresie.
Bo Ferrero Rocher ma przydatne przydatności co tydzień, tak?
Nie, bo się roztopi stary w tym sreberku. Pomyślałam wtedy, że może internet mnie uratuje, ale tam też nic.
Nie.
Myślałam, że taki przypadek, ale rzeczywiście zaczęła się jesień i na półkach w sklepie pojawiło się Ferrero we wszystkich smakach i dużych ilościach. Zwróćcie na to uwagę, przyszło lato, ja nigdy wcześniej tego nie zauważyłam.
A few moments later.
Ty, oficjalny komunikat na stronie Ferrero Rocher. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego latem na półkach sklepowych nie możesz znaleźć Ferrero Rocher?
To jest oficjalna strona Ferrero Rocher.
To jest oficjalna <laughs> strona ferrerorocher.com/pl. Odpowiedź jest prosta. Nie sprzedajemy go w najgorętszych miesiącach roku, ponieważ ucierpiałoby na tym jakość Ferrero Rocher. Ale <laughs> ale kurwa bzdura, no na pewno.
Tego nie dostanę.
Nie, byłem przekonany, że to jest totalna Nie. Ferrero Rocher. Ja błagam, bądź, dajcie się reklamować w lesie.
No to już reklamujemy za darmo.
Kurwa, to dajcie mi pieniądze.
A, pazerny.
<laughs> Pazerny. To chociaż Ferrero Rocher.
O!
Nie, nie, pieniądze.
No dobra.
Ze względu na delikatność składników, pełnię swojego smaku zachowuje w temperaturze 18 do 22 stopni Celsjusza. Dlatego zalecamy przechowywanie produktów w tej właśnie temperaturze.
To...
No ale przecież w sklepach jest klima. Dlatego zalecamy, wtedy będziesz mógł cieszyć się Ferrero Rocher w jego najlepszym wydaniu.
Różnie.
W trosce o konsumentów oraz najwyższą jakość produktów staramy się oferować tylko najlepsze doznania smakowe.
To jest fajne. Czy wiesz, ile Ferrero Rocher sprzedajemy latem? Zero!
Wow!
Niedowierzanie.
Zaimponowaliście mi Ferrero Rocher.
Zero.
Ej nie, Ferrero. Zaimponowaliście mi bardzo.
Ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
O, czyli oni w ogóle Ferrero, produkuje Ferrero, Nutellę, Kinder jest też ich i Tic Tac.
A dlatego mówiłem, że to smakuje jak Kinder Bueno.
Ale dobry mają w ogóle portfolio, fajne portfolio. Ferrero, Nutella, Kinder i Tic Tac.
Mówiłem, że smakuje jak Kinder Bueno. Czy Kinder Bueno to jest to samo co Ferrero?
To ja chciałem powiedzieć, że jestem wielkim fanem każdej z tych marek, ale najczęściej kupuję Tic Tac pomarańczowe. Kupuję to duże opakowanie i wpierdam na raz.
Ty, ale faktycznie.
<laughs> Wiesz, że są takie duże opakowania Tic Taców, nie? Kojarzysz?
Nie.
Są takie małe, zwykłe?
Nie.
Kojarzysz duże opakowanie Tic Tac?
I się zjadał się teraz? A to jest też, że pomarańczowe są do odświeżania oddechu, czy tylko do, żeby słodkie były?
Nie, są, dobre są. Lubię je.
Aż tak?
No, lubię pomarańczowe.
Nie są aż tak dobre.
A ja lubię, taki chemiczny posmak w nich też lubię.
Tik-tak. Tik-tak. Tik-tak.
W Estonii będzie głosowanie ze smartfonów w wyborach.
Jakich?
No tak jaki masz smartfon?
W wyborach jakich? <laughs> Kurwa.
Tylko iPhone. <laughs> Smartfony i iPhony.
Śmieszne.
Do Parlamentu Europejskiego.
Jak Samsung Galaxy S21 też się będzie dało?
Tylko na tych najnowszych, na Android 14.
Okej. Ale czy w sensie smartfony i iPhony, czy?
Smartfony i iPhony.
Okej, dobra.
Do Parlamentu Europejskiego. Już w następnym roku.
No tak.
Co będziesz się logował, tak kliknij, zagłosuj. To super.
Ty, no w sumie mObywatelem dałoby się, nie?
No bo skoro mObywatel potwierdza moją tożsamość i aplikacja, no to czemu nie mógłbym tutaj kliknąć, na kogo chcę zagłosować?
No. A ja jeszcze słyszałem, tak mi się teraz przypomniało, powiedzieć, że o Estonii, żeby teraz ma wejść ta opcja, żeby sobie zastrzec zastrzeżenie PESEL.
Tak, PESEL, wiem, widziałem. Od 17 listopada, od dzisiaj to jest.
Fajne, ja to zrobię. To róbcie to. Warto, warto. W sensie nic...
A ktoś tam napisał, że to powinno być w gestii tych osób, które dają ci ten kredyt, żeby dokładnie zweryfikować, czy dają odpowiedniej osobie.
Okej, spoko, ale co ci...
A nie, żebym ja musiał zastrzegać.
Dobra, ale co cię boli? Zastrzeżenie sobie tego PESEL-u.
No to zajmuje czas.
Ile?
Nie wiem, nigdy tego nie robiłem.
Czyli na Steam Decku sobie wolisz pociupać, ale nie zastrzeżysz sobie PESEL-u, tak?
Stary, wiesz, jak moje życie wygląda?
Ludzie, trzymajcie mnie!
Moje życie wygląda tak, że szukam chwili wytchnienia i w tej chwili wytchnienia ja nie mam ochoty wtedy, na przykład...
Bo ja chcę ponapisać potwory w Alan Wake.
Nie mam tego, ale tak powiedziałem do Alesa.
Okej.
To jest tak, że
Czyli <laughs> Jeszcze kłamie.
Ja nawet, nie no, trochę gram, 14 godzin mam przegrane, to jest dużo jak dla mnie.
To dużo.
Bardzo dużo dla mnie.
To jak dla mnie też było dużo.
No, dużo, ale już nie przechodzę do końca, bo już mi się trochę nie chce. Już jest powtarzalny.
Ok.
Symulator biegania, chodzenia. Walking simulator. Alan Wake is a walking simulator. Symulator chodzenia.
No i stary, jest Farming Simulator, który jest super popularny.
<laughs> Walking.
A wiesz, że ten symulator farmy głównie grają rolnicy? Bo jest ta super popularna gra Farming Simulator, że jeździsz sobie normalnie pługiem, opryski dajesz i że ponoć głównie rolnicy w to ciupią.
Tak, widziałem, że jest, ale nie.
<laughs> Że przychodzisz do domu, jest na przykład zima, że nie masz co robić i wsiadasz sobie na ciągnik i normalnie napierdalasz pole. Serio, że ponoć top grupą społeczną, która w to gra, to są rolnicy.
Ale wracasz z pola i wracasz do...
No, <laughs> zajebiste. Znaczy, nie rozumiem, ale szanuję.
Prawie jakby był symulator youtubera.
W życiu bym to nie grał. Dlatego gram w FIFA, bo nie jestem piłkarzem. Tylko gola załadować to jest radocha, nie? A fajna jest nowa FIFA.
Czy nie ale jest symulator montażysty?
<laughs> O Jezu, już musisz zmontować LS-a, o kurwa.
Kurwa, kręcisz montażerę tak, jeszcze bym coś pomontował. Symulator montowania.
Symulator montowania LS-a.
A, to jest pytanie do ciebie, bo to jest niby pytanie do mnie, ale to Małgorzata pisze, proszę o prośbę.
A, to nie.
Jak się nazywała ta firma, co robi bombki świąteczne te odręczne?
Renifer.eu. Ale z tego co wiem, ta firma to nie jest tak, że można sobie do nich po prostu napisać i zrobią ci 3 bombki, bo oni robią bardzo dużo takich zamówień korporacyjnych dużych.
To... A... No...
No ale...
Możemy zostawić ludzi z niesmakiem, okej? To jest pan odnośnie słodkiej chwili.
No oczywiście, że tak.
Napisał, że pracował kilka lat w hurtowniach i przy jedzeniu.
Dawaj, dawaj.
Proponuję nie czytać przy jedzeniu. Proszę odłożyć obiady i schabowe.
Dobra.
Po prostu, bo jedzenie to jest jedzenie, a nie jedzenie.
Hurtownia spożywcza, gdzie podstawowym narzędziem pracy jest zmywacz do paznokci, bo tak dużo rzeczy się upierniczy, terminuje, to trzeba nosić przy sobie, żeby na bieżąco zmywać.
Nie.
To są jego doświadczenia z pracy.
Nie, a...
Hurtownia z mięsem, przepakowywanie, umycie w specjalnej chemii do mięsa i zapakowanie z nową datą. Jeśli pierś się nie sprzedała w całości, kroimy w paski i pakujemy. Jeśli paski się nie sprzedały, no to mielone i podajemy dalej. Kolejna hurtownia, gdzie wydano kilka tysięcy na etykietkarkę, aby można...
Zapauzuję cię. On mówi tylko o swoich Eyewitness News.
O swoich doświadczeniach. Tak.
Okej.
<laughs>
Gustavo Almodovar, Channel 9 Eyewitness News.
Aby można było etykietarkę, żeby można było <laughs> przerabiać wszystkie etykiety.
Gustavo Almodovar. Etyka, co?
Wystarczy zedrzeć starą etykietę i dać nową z większą napisem etykieta zastępcza.
No tak.
Na komputerze zrobiono etykietę na każdy możliwy posiadany towar. Z opowieści starszych pracowników był tam towar, kilka wiaderek, które klient nie dostał.
<laughs> Czytaj, czytaj.
Tu historia mamy z lat około 2000-2002. Wielkopowierzchniowy sklep z własnymi stoiskami mięsnymi. Mięsko do wiaderka, trochę chemii na przykład do mycia rąk, naczyń i inne byle co, byle nie. No i pakowanko, aby sprzedać szczęśliwemu klientowi, który wyciągnie z tyłu z dłuższą datą. Byłem świadkiem, jak z wiaderka twarogu pewien pan łyżeczką pleśń wybrał z góry, ładnie wyrównał, po czym zamknął i wydał klientowi.
Niestety w to wierzę.
Mrożonki stojące poza mroźnią przez kilka godzin. Chłodnia, na której czasami dochodzi do 20 stopni.
Niestety, <laughs> to super chłodnia.
Klienci, którzy kupują towar za niższą cenę, towar przeterminowany o kilka dni. Rekordzista kupił ser kilka miesięcy po terminie, dopóki nie widać pleśni, to się zamrozi. Smacznej pizzy. Zdjęć nie chcę podsyłać, ale spleśniałe regały i ściany w chłodniach widziałem często.
Dobra, to ja mam prośbę na koniec. Adrian, dzięki za ten mail. Po pierwsze, mam nadzieję, że nie ściemniałeś.
Dobra, musimy lecieć. No.
Po drugie, musimy lecieć. Ale poczekaj.
<laughs> Po drugie musimy lecieć.
Poproszę bardzo was, jeżeli pracujecie w spożywce i macie takie historie, tylko bardzo bym was prosił, żeby to było takie, że naprawdę jakby ręczycie za te informacje. To jest ciekawe, bo ja chętnie też uświadomię widzów LS-a, żebyście wiedzieli, może na co zwracać uwagę. Można, na przykład na co zwracać uwagę przy zakupach, jeżeli ktoś ma doświadczenie, już kończymy. Jeżeli ktoś ma doświadczenie, na co zwracać uwagę. Napiszcie nam takie maile, bardzo chętnie przytoczymy w przyszłym tygodniu. Tymczasem wam dziękujemy, trzymajcie się ciepło, no i bądźcie stronniczy.
I bot. Lekko.
Ladies and gentlemen, the weekend.